You were at my side all along.
Nie trzeba być mistrzem dedukcji, aby zauważyć, że narzekanie na wszelkich możliwych forach o tym, jaki to rynek gier jest przegniły i zepsuty, stało się ostatnimi czasy bardzo modne. Nie jest ono też w żadnym razie całkowicie bezpodstawne, bo tylko w tym roku dostaliśmy Konami, Arkham Knight czy D L C do Evolve. Zawartość do pobrania jest też najczęściej wymienianym problemem współczesnego rynku, głównie przez jej częste nadużywanie przez wydawców. Wciąż należy jednak pamiętać, że wśród D L C znajduje się też wiele najnormalniej w świecie dobrych dodatków, jak chociażby omawiane przeze mnie niedawno Serca z Kamienia czy nowa zawartość do Bloodborne o tytule The Old Hunters. Old Hunters to pierwszy i prawdopodobnie jedyny kawałek D L C do wydanego na początku tego roku Bloodborne od From Software. Oferuje on około dziesięć godzin dodatkowej rozrywki, co stanowi około dwie trzecie czasu, jaki zajmuje przejście bazowej gry. Na te dziesięć godzin składają się nowe lokacje, stroje, bronie, wrogowie i oczywiście bossowie. Należy jednak zauważyć, że mimo iż dostęp do nowych obszarów zyskujemy w mniej więcej połowie gry, według oficjalnego poradnika zalecany poziom do ich zwiedzania wynosi dziewięćdziesiąt. A w praktyce oznacza to, że jeśli udamy się tam dosłownie przed ostatnim fabularnie bossem, wciąż możemy mieć spore problemy. Z doświadczenia powiem, że zacząłem D L C postacią na około pięćdziesiątym poziomie, z około czterema bossami do końca gry i cóż.
Get down 揺れる回る触れる切ない気持ち、二人で一緒に眠る Winter あなただけ見つめて、私だけ見つめて、明日を誓う。
Biłem głową w mur długo, mocno i intensywnie, dopóki się nie rozleciał. Sam dodatek z kolei prezentuje się następująco. Po wykonaniu odpowiednich kroków trafiamy do koszmarnej wersji Yharnam, na wypadek gdyby oryginał nie był dość groteskowy. O ile początkowy obszar przypomina lokację z bazowej gry, tak dalej trafiamy do kilku zupełnie nowych, jak pełna nieudanych eksperymentów wieża czy wieś rybacka. Nie ustępują one w niczym bazowej grze i doskonale wpisują się w klimat, do którego Bloodborne zdążył nas już przyzwyczaić. Są one też oczywiście pełne skrótów, sekretów i wszelkiego rodzaju świństwa, które będzie próbowało cię zjeść lub zaszlachtować. Zalicza się do niego kilku wrogów znanych z bazowej gry, jak i wielu nowych, w tym innych łowców. Nie można również nie wspomnieć o bossach, których w D L C dostajemy pięciu. Tylko jeden z nich powstał na bazie wroga znanego z bazowej gry, cała reszta to zupełne nowości, które również nie rozczarowują, są różnorodni i jak najbardziej ciekawi.
Już pierwszy z nich, któremu community dało przydomek Rape Horse, jest w stanie konkurować z The One Reborn o tytuł największego na co ja właściwie patrzę tej gry. Natomiast finałowy boss dodatku jest jednym z najtrudniejszych i najbardziej przeze mnie lubianych w całej grze. Niestety są też i problemy. O ile nie spotkałem żadnego specjalnie przegiętego wroga, a bossowie nie są źle zaprojektowani, tak niektóre z ich ataków mają kilka denerwujących aspektów. I tak wyskok Ludwiga sprawia, że na chwilę znika nam z widoku, ponieważ kamera za nim nie nadąża, a potem musimy zgadywać, kiedy zaatakuje i mieć nadzieję, że mieliśmy rację, dlatego że źle wymierzony unik może kosztować nas życie. Z kolei kolejny boss, Living Failures, ma tendencję do atakowania z wielu stron jednocześnie, często poza widokiem gracza, więc nieraz obrywałem za nic innego jak zwykły pech. Problemy te nie czynią walk w jakiś sposób kiepskimi, jednak nie da się ukryć, że mogą one momentami denerwować i muszę to zaznaczyć. The Old Hunters wprowadza też wiele pomniejszych nowości, między innymi możliwość zmiany w bestię. Jako całość zaś oferuje graczom po prostu więcej Bloodborne, zatem jeśli spodobała Ci się bazowa gra, ciężko jest mi nie polecić dodatku. To bogate rozszerzenie oferuje mnóstwo nowej zawartości, której odkrycie zajmie z pewnością dziesiątki godzin, dlatego też Bloodborne The Old Hunters otrzymuje ode mnie pięć na sześć. To jeden z tych kawałków D L C, które naprawdę warto mieć i do którego inne będą porównywane. Jeśli już posiadasz grę, polecam zainteresować się dodatkiem, natomiast dla osób chcących rozpocząć swoją przygodę w Yharnam, polecam rozważyć kupno dostępnej już wersji goty. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczymy się przy innej okazji. Na razie.